Halo, halo moi drodzy, witamy was w kolejnej audycji Radia eL, tym razem wyjątkowej, ponieważ jest to druga audycja w historii naszego radia, w którym nie tylko nas słyszycie, ale także widzicie. E, oczywiście czas jest świąteczny, tak więc właśnie o świętach będziemy mówić i na wstępie chciałbym tylko e, zapewnić, że wejścia do naszego studia nikt nie zablokował i nadajemy bez żadnych problemów na żywo. E, tak więc myślę, że zaczniemy sobie co? Od tematów potraw świątecznych. E, z nami jest Tosia Puciniczak, Jan Strajbel, Jakub Kośmider oraz Zuzanna Statucka, czyli tak zwana e, mocna gwardia naszego, naszego szkolnego radia. E, no i zaczniemy może, myślę, od tego, e, co myślę każdego interesuje w świętach, czyli od jedzenia. Jaka jest wasza ulubiona potrawa wigilijna?
No ja myślę, że u mnie tutaj królują makiełki. Nie wiem, czy pamiętasz, rok temu mieliśmy bardzo emocjonującą rozmowę na ten temat.
Tak, myślę, że, że dyskusji o orzechach w makiełkach nie będziemy podejmować w tym roku.
Nie, nie, więc po prostu powiem, że to jest moja ulubiona potrawa i dziękuję bardzo. <laughs> Nie będziemy roztrząsać tematu.
Czym są makiełki?
Nie wiesz, czym są makiełki.
Nie wiesz, czym są makiełki?
No.
To jest takie suche coś.
Mak...
No jakie suche!
Nie, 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 nie. Ej, ale, bo zaraz wyjdziecie ze studia, nie? To jest makie...
No ale wytłumacz mi, może to lubię, może to lubię, ale nie pamiętam, jak się nazywa.
makiełki. Okej, makiełki to jest makaron, łazanki. Wiesz, co to jest makaron łazanki?
Kokardki.
U mnie są łazanki.
No.
No.
I do tego jest taka masa makowa. I tam możesz mieć na przykład rodzynki, orzechy, ale orzechy w makiełkach są jakby dramatyczne, nie?
Jakieś bakalie, no.
Użyłbym tutaj innego słowa, ale jesteśmy na żywo, więc tego nie powiem, ale są dramatyczne ma- orzechy w makiełkach.
Mhm. Mhm.
Jadłeś kiedyś makiełki w ogóle? Wiesz, co to jest?
Nie, wiem, czym są łazanki, ale makiełki nie.
To musimy przynieść do radia po świętach. Przynosimy makiełki.
Będziemy, będzie odcinek, tak,
Tak.
Test makieł...
będzie trzeba zrobić odcinek.
Test makiełek.
To jest makiełek.
A ja ogólnie wyjdę naprzeciw wam. Ja na przykład nie jestem fanatykiem świątecznego jedzenia. Jakoś tak nie przypadam i nigdy nie lubiłem. Jedyne co jem to, to zupę yy, grzybową i rybę. A tak poza tym to ja nie lubię świątecznego jedzenia.
Tak, grzybowa on top, tak.
Tak, zgadzam się, zgadzam się.
No i barszcz, nie, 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 tutaj moi drodzy, moi
Tak, ja się zgadzam.
Mateusz, przegłosowaliśmy cię.
drodzy, tylko barszcz.
A ja też głosuję za barszczem.
Ale nas jest więcej.
Ale no...
No, myślę, że tutaj yy, i tak barszcz się broni smakiem przede wszystkim, tak jak grzybo, grzybową sobie można zjeść, kiedy się chce w roku, taka jest prawda.
To miała być audycja świąteczna, mamy się nie kłócić.
Czyli ulubiona, czyli, czyli ulubiona potrawa świąteczna, gdybyście mieli wskazać tak jedną ulubioną.
To z mojej strony to chyba tak zupa grzybowa. No.
Grzybowa, tak.
No u mnie makiełki.
Ale ja mówię o potrawach świątecznych, to nie możemy mówić o grzybowej, tak?
No to jest potrawa!
Grzybowa.
Nie no, to też się zalicza jako
Dobra.
No to zmieńcie sobie coś innego, nie wiem.
potrawa. No ale to jest ich ulubiona potrawa.
Nie, no grzybowa.
Co wy macie do
Grzybowa!
Ale zupa to nie jest potrawa.
grzybowej?
Nie no, akurat tu, no, barszcz to jest moja ulubiona potrawa wigilijna.
No jak nie?
A Tosia, u ciebie jak to wygląda?
Ja nie wiem, ja wszystko lubię.
Okej, ale takie dania drugiego sortu wigilijne, typu na przykład jakaś ryba w galarecie albo coś takiego?
Nie, no to, to nie jest danie wigilijne.
No okej, dobra, to <laughs> tu brawa akurat.
Ale pierogi są dobre bardzo.
O, właśnie, nikt nie powiedział o pierogach, a to jest w ogóle ciekawy temat, ponieważ y, ja na przykład usłyszałem w tym tygodniu od jednej y, z koleżanek w klasie, że je się u niej pierogi z jabłkiem. I ja ją w ogóle tam zwyzywałem i ten, ale, e, <laughs> ale no pierogi z jabłkiem to jest, uważam, dość duży skandal, ponieważ na Wigilię jedyną słuszną opcją pierogową są pierogi z kapustą i grzybami. A jak to u was wygląda?
Tak, pierogi z kapustą i grzybami.
No, u mnie też są z kapustą i z grzybami, ale z jabłkiem brzmi bardzo dobrze, też bym zjadła.
Ale na Wigilię?
Ja uważam,
No tak, czemu nie?
no może nie na Wigilię, <laughs> może nie na Wigilię, bo jednak na Wigilii to są te pierogi z kapustą i grzybami, ale tak poza tym, no to pierogi z jabłkiem brzmią dobrze po prostu.
To, to ja powiem tak, że ja w ogóle jestem przeciwnikiem pierogów na słodko z owocami i takich y, ulubione są z mięsem i potem są z kapustą grzybami, więc y, no.
Mm. Ale na Wigilię masz z mięsem pierogi na przykład?
No nie, ale mówię ogólnie.
Okej, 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 rozumiem.
Ma ty się do wszystkiego doczepisz, nie?
Nie, no bo trzeba, trzeba tutaj wyjaśniać.
Ale słodkie nie, w ogóle do wywalenia.
Słodkie pierogi do wywalenia, no ja tylko latem sobie lubię zjeść pierogi z truskawkami na przykład. E, ale ogólnie no to na Wigilię z kapustą i grzybami. Ale jako zupę tutaj e, wyprzedziliście mój następny temat, który mam przygotowany na dzisiaj. Macie, rozumiem, albo grzybową, albo barszcz. Nie ma nigdy zupy rybnej, bo u mnie na przykład, e, e, kiedy chodziłem jeszcze na święta do, e, do mojej cioci i do wuja, jak byłem bardzo mały, to tam e, pamiętam, że e, była zupa rybna, że tam nie było barszczu, a, a u mnie zawsze był barszcz, a u was grzybowa e, albo, albo barszcz. Nie, nie usłyszałem od was, że ktoś ma rybną zupę na przykład.
Nie, u, u mnie jest rybna i barszcz, ale rybną jedzą babcie.
Nie zdarza się.
A, a barszcz je, <laughs> jedzą ludzie.
<laughs>
<laughs> Młodsi.
Okej.
To nie, to y, u nas teraz na Wigilii ekipowej y, była zupa rybna. Nie wiem, czy jadłeś?
Nie jadłem.
No, chyba nie starczyło dla ciebie, ale, ale była.
Ale to nie szkodzi.
Y, I nie wiem, mi smakuje ta zupa, ale u nas się takiej nie. U nas zazwyczaj był barszcz do momentu, w którym y, większość rodziny stwierdziła, że jednak y, nikt tego barszczu zazwyczaj nie je, więc teraz jest grzybowa. I grzybowa, tak jak mówił Kuba, top.
Nie wiem, a nie odrzucają was. Na przykład u mnie babcie robią zupę rybną, ale w niej są głowy ryb.
Głowy, tak, no i to jest, to jest dramatyczne w
To jest... To jest...
Nie, to nie
No tak!
ogóle, no. To jest...
przesadzajmy, nie w tą stronę, nie idźmy w tą stronę.
No ale wiesz, że zupę rybną się robi na głowach, nie?
No, wow. Ale
To...
A wiesz, że te, a te rybki pływają wcześniej sobie w jeziorach i w ogóle, nie?
nie muszą w niej pływać. Serio?
Dramat, nie? A barszcz...
Nie, to ja ci powiem tak. Y, ostatnio mamy w sumie zupę rybną, tak częściej coraz, na święta. Tata jest y, mocnym miłośnikiem.
Nie no, The Voice of Poland to wiadomo, że dwie zupy, nie? Muszą być co najmniej w ogóle.
Y, ale nie, ogólnie ryb nie lubię.
Ale i zupy rybnej też.
No.
Okej, a jakieś takie ryby w stylu zwykła smażona ryba? Na przykład, bo u mnie muszę ci powiedzieć, że, e, że na przykład takie ryby e, w stylu w jakiś karp albo jak w jakiejś galarecie czy coś takiego, albo ryba po grecku w ogóle, to jest największy skandal świąt, uważam, bo ryba po grecku to jest to w pomidorach chyba, tak?
Nie.
O ile się nie mylę.
Tak.
No i ona jest w ogóle niedobra, jak można jeść rybę na zimno, to jest w ogóle pierwsze zagadnienie. E, ale taka, myślę, zwykła ryba w jakimś cieście albo po prostu w panierce, to zawsze, że tak powiem, symbolicznie ją spożyję na Wigilii.
Symbolicznie spożyjesz.
Tak, tak, ale, ale gdzieś tam tylko jeden kawałeczek.
<laughs> Okej.
A na deser co macie na Wigilię? Bo u mnie, u mnie to jest dość mocno zmienne, ponieważ czasami jest sernik, czasami jest troszeczkę inne ciasto, jakieś, nie wiem, szarlotki, coś takiego, ale generalnie sernik. A u was jak to wygląda? Bo słyszałem, że czasami jest makowiec, a u mnie, że tak powiem, w sumie makowca nigdy nie było.
No, u mnie na przykład nie ma makowca, ale jest tort makowy. I to wiecie, nie jest z ciastem drożdżowym, tylko to jest na takim delikatnym spodzie, no to jest masa makowa i przekładana takim dżemem jakby, ale nie pamiętam teraz jego smaku, chyba śliwkowym. I to jest po prostu mega dobre. No i zawsze jak jesteśmy na święta, to kłócimy się z rodziną o to, kto zje środek. No, ale tort jest bardzo dobry ogólnie i uważam, że lepszy niż zwykły makowiec.
To ja mam makowiec u siebie w domu i ja ogólnie jestem fanem makowca. Myślę, że to jest coś takiego, co, yy, co dzieli yy, ludzi, czy, czy makowiec jest dobry, czy, czy niedobry.
I dlatego jesteś fanem. <laughs>
Nie no, oczywiście ja jestem fanem z przyczyn takich, że po prostu jest smaczny, ale, ale jak to wygląda u was? Czy wy lubicie makowca, czy, czy nie jesteście do niego przekonani?
Nie no, ja myślę, że makowiec jest okej, ale tak, że, tak jak powiedziałem, jak u mnie, jak z rybą, czyli że tak raczej symbolicznie. No. Nie jest to moje ulubione ciasto zdecydowanie, chociaż generalnie nie jestem jakimś hejterem maku, bo czy na przykład rogale marcińskie, to wiadomo, inny okres w roku, ale na przykład makiełki, tak jak już poruszyliśmy ten temat, no to wydaje mi się, że że generalnie jeśli dobrze się go przyrządzi, to okej, ale makowiec zawsze mi się wydawał taki suchy, albo po prostu ten, który jadłem, nie był dobrze zrobiony, ale to nie wiem, bym musiał stestować jakiś bardzo dobry makowiec.
No ja się zgadzam z tobą. E, makowiec mogę zjeść, ale nie jestem jakimś koneserem. E, u nas preferuje się szarlotkę i to jest najlepsze ciasto.
Szarlotkę na święta, tak?
Tak.
Okej, dobra.
Ale ważne pytanie jeszcze a propos ciast. Sernik z rodzynkami czy bez rodzynek?
<laughs> Nie no, co to jest za pytanie w ogóle?
Oj, oj.
Czy ktoś tu jest, y, pytam również y, obsługi technicznej oraz pani Fiałkowskiej, która jest z nami w studiu. Y, czy ktoś tutaj lubi rodzynek, rodzynki w serniku?
Tak, ja uwielbiam. Najlepszy jest sernik z lukrem i z rodzynkami.
Ja też lubię.
I najlepszy mają w Łobzie w Zaniemyślu.
Nie, to, to jest, to jest skandal w ogóle.
Jak się zdziwił.
A, a tutaj obsługa techniczna, co uważa na ten temat? Rodzynek, rodzynki w serniku.
Mati.
Hot or not?
No dobrze, Mati, dobrze!
Lubisz rodzynki w serniku? To jest najgorsza rzecz, jaka istnieje w ogóle.
Chyba, Mateusz, tutaj mieliśmy być większością, a jednak się okazało, że...
No, ale nie, no to jest... Ale przyznaj, Jasiu, to jest skandal.
No trochę jest, no.
Ale wiecie, to, to jest tak jak z pizzą z ananasem, co nie?
Jak można rodzynki w serniku?
Ale ja pizzę z ananasem lubię akurat, ale tutaj jesteśmy w temacie świąt, tak więc nie zmieniajmy tutaj tematu na pizzę.
To... No ja, dobrze, ja wiem, ale wiesz, to też tak dzieli ludzi, nie? Tak sernik z rodzynkami jak pizza z ananasem.
I lukrecja na przykład też.
Ale pizza z ananasem jest dobra.
Jest dobra, też tak myślę.
Tak, i z sosem czosnkowym.
Tak, koniecznie.
No tak.
Okej, no to myślę, że porozmawialiśmy sobie o jedzeniu, to...
Poczekaj, jeszcze jedna rzecz na temat y, maku. Jeszcze jest jedna fajna rzecz z maku robiona.
No dawaj.
Na tym muszę poprzestać.
A, dobra, dobra. Ja rozumiem, ja rozumiem. Może, mogę tutaj przybić piątkę nawet, ponieważ y, dobre, dobra gra słów tutaj została użyta i dobry, dobry żarcik.
A wyjaśnijcie nam ten żart.
Po audycji wyjaśnimy to.
Kochani, możecie pisać na, w komentarzach, jak myślicie.
Nie, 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 nie pisz, nie pisz, nie pisz, nie mogą pisać.
To był żart, oczywiście, to był żart.
Tak. E, porozmawialiśmy sobie o jedzeniu. E, to przejdźmy teraz do tematu piosenek, utworów muzycznych, ponieważ e, mamy tutaj z sobą e, pana Jakuba Kośmidra, który śpiewał w The Voice of Poland, jeśli nie wiecie. E, I, e, I on na pewno się zna na utworach świątecznych. I nie ukrywam, że tutaj, Kuba, liczę na twój wywód, e, jeśli chodzi o, o właśnie piosenki związane z Wigilią, z, święta, z świętami Bożego Narodzenia i jakbyście tak później już po wykładzie Kuby e, mogli wybrać swoje, powiedzmy, top trzy ulubionych piosenek wigilijnych. Mogą być polskie albo mogą być to piosenki zagraniczne.
Nie, to wywód będzie bardzo krótki, serio, nie, nie będzie długi, postaram się. Po pierwsze, w tym roku u mnie cały czas leci etiuda świąteczna, et, nie, etiuda zimowa od zespołu Lemon, no bo jakby jestem mega fanem od tego roku, więc no cały czas mi leci na słuchawkach. Mm, no, klasyki raczej. Mm, co mam powiedzieć? Mówię, to nie będzie długi wywód.
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Mówiłem, że nie będzie to długi wywód, no. O, albo jeszcze mogę na przykład y, powiedzieć, że fajną piosenkę zrobił Michał Sobierajski, mm, ale zapomniałem tytułu.
Okej, okej.
<laughs>
No, na pewno, na pewno przesłucham sobie. E, Zuzia, u ciebie jakie są ulubione piosenki świąteczne?
U mnie, no taką, mm, która najczęściej leci, no to zdecydowanie jest Last Christmas, bo to jest moja ulubiona <laughs> piosenka i zawsze, zawsze leci w domu. E, tutaj widzę, że już, e, już się bujają, już sobie nucą.
Tak. <laughs> Dobrze, dobrze.
E, no i co, a z takich polskich to e, bardzo lubię, Margaret ma taką piosenkę, Coraz bliżej święta. To też, też mega lubię.
Okej, dobra, to jest, to jest mocny utwór, tak.
No i też Desu, kto wie, no to myślę, że tak te trzy najczęściej lecą u mnie w aucie, jak gdzieś jadę.
A propos piosenki, kto wie, to nie wiem, może znacie, ale na YouTubie naszej szkoły e, Jest taki filmik, gdzie nauczyciele naszej szkoły e, naśladują śpiewanie tej piosenki i są bardzo ładnie przebrani.
Jest.
Ja sobie muszę przyznać, że odświeżam ten filmik co roku e, i naprawdę zawsze, zawsze gdzieś tam się uśmiech pojawia na twarzy. Mm, Tosia, u ciebie ulubiona piosenka świąteczna?
Ja ogólnie lubię chyba wszystkie piosenki świąteczne, ale a kolendy się wliczają?
Wliczają się oczywiście.
A, no to chyba wolę kolendy, nie wiem, są bardziej świąteczne niż piosenki <laughs> świąteczne.
Okej, rozumiem.
Nie, ja wolę na przykład piosenki świąteczne, takie nie jak kolendy.
Jasiu?
Yy, I piosenkę, którą najbardziej lubię, to chyba tak z, z dzieciństwa mi trochę zostało. Nie pamiętam tytułu tej piosenki, ale y, bardzo często jej słuchałem, jak byłem mały. Jest to piosenka Majki Jeżowskiej o Mikołaju.
Ale to Janek, zaśpiewaj nam kawałek.
<laughs> Ale sobie wsadziłaś na minę Janka delikatnie.
No,
E, ja go uratuję. To ja powiem może, że moją ulubioną piosenką świąteczną. E, generalnie to się zmienia u mnie dość często, ponieważ rok temu
Uważaj, bo to, co powiesz, będziesz musiał zaśpiewać, nie?
O.
nie zaśpiewam tego, e, ponieważ rok temu na pewno dużo słuchałem właśnie albo Last Christmas, albo też jakichś polskich piosenek, ale w tym roku zdecydowanie mam swoich może trzech faworytów. Pierwsza to jest świąteczna piosenka Johna Lennona, War is Over, chyba ona się tak nazywa, i to jest bardzo dobra piosenka.
O, tak.
Druga piosenka to jest utwór Queen, Thank God It's Christmas, tak, oraz trzecia, Christmas Time w tym roku.
Też bardzo fajne.
Znacie ją? Ona ma taki mainstreamowy tytuł.
Tak.
Ona bardzo...
Ja, ja nie rozróżniam po tytułach, tylko po melodii.
Nie, ja już, ja już sobie nucę w głowie każdą, którą powiedział.
no to jak chcesz, możesz nam zanucić.
To Zuzia zanuć.
Nie, nie.
<laughs> No, to, to, to byłoby moje takie e, top trzy, e, jeśli chodzi o utwory świąteczne.
Nie.
E,
Ale jak już wspomniałeś o tym, y, tak trochę zmienię temat, jak już wspomniałeś o tym świątecznym czasie, no to y, co uważacie o klimacie świąt? Czujecie ten klimat, czy, y, czy raczej bardziej jego zanik?
nie, no ja czuję bardzo. Ja w ogóle mam wrażenie, że z roku na rok e, coraz e, bardziej czuję ten klimat świąt. I e, generalnie wydaje mi się, że ludzie z roku na rok coraz bardziej potrzebują tych świąt i potrzebują tego takiego zwolnienia, bo ten współczesny świat jest naprawdę e, bardzo szybki i myślę, że takie parę dni zwolnienia, e, takiego czasu wolnego, e, magii świąt naprawdę się, myślę, każdemu przyda. E, tak więc wydaje mi się, że ja, przynajmniej mówię tutaj o moich osobistych, personalnych odczuciach, e, z roku na rok coraz bardziej czuję te święta.
No, z jednej strony zwolnienie, ale z drugiej strony to człowiek się przygotuje do tych świąt y, bardzo długo i długo to przeżywa. Bardzo często y, siedzi, siedzi godzinami gdzieś w kuchni czy dom sprząta, więc to, czy to jest takie zwolnienie?
Tak.
To aż myślałem, że człowiek mało pracuje.
<laughs>
Krótko, zwięźle na temat.
Ja myślę, że ten, kto chce, to tak robi, a ten, kto chce odpoczywać, to odpoczywa.
No bardzo możliwe.
Nie no, ja myślę, że to jest generalnie inny rodzaj zmęczenia, jeśli na przykład mam chodzić do szkoły na osiem godzin, a jeśli mam na przykład lepić pierogi i pomagać w organizacji świąt, no bo myślę, że nie da się porównać w ogóle tych dwóch rzeczy i mimo tego, że em, obie te sprawy są obowiązkami, to, e, ob- to zdecydowanie inaczej traktuję je, e, no bo myślę, że e, w szkole nie poczujesz takiej magii, kiedy, jak wtedy, kiedy przygotowujesz święta i na przykład lepisz pierogi. Ja wczoraj muszę się pochwalić, że lepiłem pierogi przez długi okres. Wyszło około stu sztuk pierogów.
Z kapustą i z grzybami?
Tak, oczywiście, z kapustą i grzybami.
No.
I tutaj taki tip dla was. Tip od mojego taty odnośnie mrożenia pierogów na święta. Kiedyś, kiedy pierwszy raz mój tata robił pierogi, bo generalnie to jest jego robota świąteczna, to włożył jakby nieugotowane, surowe pierogi do zamrażarki i one się wszystkie posklejały i później wszystkie były do wyrzucenia, bo jakby się nie dało tego normalnie ugotować. A od paru lat on je delikatnie blanszuje. Dowiedziałem się nowego słowa z tematyki kulinarnej. Ono polega na delikatnym podgotowaniu pierogów i włożeniu ich do zamrażarki i później ich już w, w, podczas świąt, kiedy chcemy dane pierogi spożyć, to włożenie ich na krótki okres do garnka i myślę, że to jest świetny tip, bo w ogóle y, wydaje mi się, że y, świąteczne jedzenie jest troszeczkę sztuką, no bo ile domów tak naprawdę, tyle przepisów, tyle tradycji. Niektóre tra- tradycje i przepisy są w ogóle bardzo ciekawe, no bo powiedzmy, nie wiem, yy, niektóre rzeczy mają tradycję kil- kilkusetletnią albo, albo kilkudziesięcioletnią. U mnie naprawdę jest dużo przepisów takich powiedzmy po babci, czy nawet po prababci, które przetrwały do dzisiejszych czasów, a u was mm, raczej są to e, przepisy e, z dzisiejszych czasów i szukacie ich powiedzmy w internecie, czy wasi rodzice ich szukają w internecie, albo może w jakichś książkach kulinarnych, jak to u was wygląda?
Kochani, kochani, pięćdziesiąt tysięcy lajków i lecimy z nowym, z nową serią Mati i jego porady kulinarne.
Tak, ale to było, to byłoby dobre, muszę przyznać. No, nie, pewnie jakieś trzy odcinki by wyszły, ale byłoby dobre.
Ale miałbyś motywację, żeby się uczyć gotować.
O.
No dlatego mówię, że trzy odcinki wytrwały, bo nie miałem motywacji.
Ale y, ja też lepię pierogi, Mateusz. I wiesz, można mrozić surowe pierogi.
Nie można, nie można!
<laughs> Można. Musisz po prostu je rozłożyć na talerzyku i włożyć do zamrażarki.
Nie.
I jak się zmrożą, to wtedy je kłaść w woreczki.
A, że w taki sposób.
No, nie wpadłbyś na to, nie?
A, okej. A dobra, nie wpadłem na to, no.
I wtedy, wiesz,
Ale i tak zostanę przy swoim blanszowaniu.
A ja może zadam inne pytanie, nie o przepisy, a bardziej o tradycje. Jakie są u was takie tradycje, które gdzieś zostały y, z starszych pokoleń, czy po dziadkach, babciach? Y, czy w ogóle jakieś takie macie, czy, czy, czy raczej nie?
no prezenty.
<laughs> Zuzia, u ciebie?
I, i chodzenie na pasterkę.
Chodzisz na pasterkę?
<laughs> Jak cię
Tak?
No, chodzę.
zaciekawił.
O.
A ty chodzisz?
Nie, ja zawsze yy, w pierwszy dzień świąt yy, nigdy na pasterkę nie chodziłem, ponieważ u mnie, już tak przechodząc do moich tradycji, to y, u mnie jest dość taką starą tradycją to, że w dzień Wigilii do y, naszego domu przychodzą bardzo dobrzy y, przyjaciele moich rodziców.
Ale
Mm, I, I to jest naprawdę bardzo ciekawa tradycja, także już się można e, pochwalić prezentami, można już tak troszeczkę wyluzować, bo już e, cały ten tłok rodzinny e, już, już się ma wtedy za sobą. Oczywiście bardzo to lubię, kiedy e, w święta przychodzi do mnie rodzina, ale myślę, że taka równowaga e, jest dobrze, kiedy ona jest zachowana. Tak więc moją tradycją zdecydowanie jest to, że przychodzą e, już tak późnym wieczorem w Wigilię e, przyjaciele moich rodziców. Zuzia, jak u ciebie wyglądają świąteczne tradycje?
Super. No, ym, naszą taką świąteczną tradycją na pewno jest to, że w drugie święto zawsze jeździmy do babci i y, tam siedzimy w sumie długo, długo, do...
Do Sylwestra.
<laughs> Może nie aż tak długo, ale właśnie tam sobie rozmawiamy, robimy jakby taką drugą wigilię, tylko wiadomo, już taką mniej bogatą, mniej na bogato. No ale właśnie spędzamy czas z rodziną, z kuzynostwem. No i w sumie to chyba na tyle. Nie mam jakichś takich większych y, tradycji.
Kuba?
To u mnie na przykład, no oprócz takich złych tradycji, czyli na przykład prezenty albo sianko pod stołem, jest jedna taka rzecz, która no może nie dosłownie związana ze świętami, ale tak pośrednio, no bo kolendy są związane ze świętami. Zawsze tak na początku, na, no w sensie no po, po świętach mamy takie kolędowanie urządzane u nas i się zjeżdżają, sporo naszych znajomych się zjeżdża, sporo naszych muzycznych znajomych, więc no na gitar kilka lecimy, bębny,
Mhm. Ciekawie, ciekawie.
Ale fajnie, chciałabym to zobaczyć.
no naprawdę fa- fajny klimacik jest.
Kuba, co to są złe tradycje?
Powiedziałem złe?
Powiedziałeś op- oprócz takich złych
Powiedziałeś,
Złych tradycji.
tradycji jak prezenty albo sianko.
Powiedziałem zły?
prezenty są najlepszą tradycją.
Nie! Po, to, nie, to źle się wysłowiłem, źle się wysłowiłem, przepraszam, źle się wysłowiłem.
Każdy dostaje prezenty.
Powiedziałem złe?
Uwaga, przeczytam teraz wiadomość od mojego taty, który słucha naszą audycję. Napisał, cytuję, he he he, blanszowanie i smarowanie olejem. Czyli jeszcze trzeba pierogi posmarować olejem.
Pozdrawiamy tatę Mateusza.
Tak, pozdrawiam. E, to przechodząc tutaj już do, płynnie do tematów prezentów, bo tutaj Tosia już zahaczyła e, ten temat. Jaki jest taki wasz najlepszy prezent, jaki dostaliście, albo może nie najlepszy, taki, który po prostu najbardziej wspominacie i kiedy o nim myślicie, to, to wam się robi ciepło na sercu. Co to u was jest?
Ja dostałam, nie wiem ile miałam lat, ale dostałam domek dla lalek. I to był taki prodomek dla lalek, bo on był przenośny i się otwierał i zamykał. I normalnie jak zamykałeś domek, to miałeś ogród, a jak otwierałeś domek, to miałeś domek. To było super.
Dwa w jednym.
Ja na przykład też taki ulubiony mój Prezent, który najbardziej pamiętam, też z dzieciństwa i pamiętam, to był zestaw Lego, Lego Ninjago, y, jakiś tam zamek Ninjago, no. To był mój ulubiony prezent świąteczny. Ogólnie mam wrażenie, że te święta, jak, jak byłem młodszy, były takie lepsze, były, y, miały lepszy klimat po prostu niż teraz.
Bardziej magiczne.
Oj, ja, <laughs> ja, się tutaj, ja się tutaj poleciał, a, a rodzice się tak pewnie starają, <laughs> takie potrawy gotują, choinkę ubierają, a ty
O, to jest to jest to.
Ale weźmy
tutaj
Ale ty, jak, jak
egzystencjalnie nie wchodźmy
wychodzi...
gotują potrawy, jak on nic nie je?
zaraz jeszcze, bo to...
A tutaj wycho- wychodzi taki sobie Jasiu do Radia eL i, i mówi, że, że kiedyś święta były lepsze, nie?
Nie, ale ja właśnie... Nie. Ja nie deprecjonuję tego, ale y, no bardzo możliwe, że to wynika po prostu z, z tego, że po prostu człowiek jak był dzieckiem, to, to był, y, no żył w innym świecie niż, niż teraz. No.
Niektórzy nadal żyją w innym świecie.
Kuba, jaki jest twój ulubiony prezent świąteczny, który kiedykolwiek otrzymałeś?
Nie wiem. Nie, nie pamiętam. Przeleć kole- przeleczcie kolejkę.
Nie wiem, teraz, teraz powinieneś opowiedzieć jakąś historię w stylu, że mikrofon, dzięki któremu pierwszy raz zaśpiewałem albo coś takiego. Ale dobra, to, to może Zuzia i może wtedy ci się przypomni.
Nie, to raczej na urodziny było.
Dobrze, to y, ja też pamiętam najbardziej taki prezent y, z dzieciństwa. Dostałam takiego pieska pluszowego, Chichi Love, chyba tak to się nazywało. I on był w torebce, on miał taką sukieneczkę. I ja po prostu marzyłam o tym piesku, marzyłam, to było moje największe marzenie. I jak ja zobaczyłam go pod choinką, to po prostu to był najpiękniejszy moment mojego życia. I no, wspominam, wspominam to do dzisiaj, bo to był naprawdę taki prezent, który bardzo, bardzo chciałam. I tak jak Janek powiedział, właśnie jak byłam młodsza, te święta miały taki um, magiczny klimat i po prostu ja poczułam to, że Mikołaj wiedział, że ja chcę tego pieska. On mi go przyniósł. Ja byłam grzeczna i dostałam go, zapracowałam na niego i po prostu to było piękne wspomnienie.
Właśnie najlepsze prezenty chyba były takie, jak się było dziećmi, a nie takie jak teraz. No bo teraz to...
Ale ja muszę przyznać, że w tym roku mam pierwszy raz taką sytuację, że totalnie nie wiem, co dostanę na święto na prezent, ponieważ stwierdziłem, że w tym roku, że w tym roku robię taki test, jak bardzo mnie rodzice znają.
Napisałeś list do Mikołaja?
Nie, właśnie nie napisałem i nie dałem...
No ale to nie dostaniesz prezentu, jak nie napisałeś.
Nie, nie, dostanę, bo ja zrobiłem mentalny list do świętego Mikołaja.
A święty Mikołaj nie czyta w myślach.
Mm.
No.
Nie, no właśnie czyta, właśnie dlatego jest świętym Mikołajem.
No nie, święty Mikołaj sprawdza, jak się dzieci sprawują.
Musi dostać list.
No, takie gadanie wam powiem, nie?
Ale masz jeszcze czas, żeby wysłać.
Takie gadanie z tym listem.
Może dojdzie.
Prawda jest taka, że ja mam tutaj y, niektóre rzeczy w mojej głowie i jestem ciekawy, czy Mikołaj, czy święty Mikołaj y, pomyśli o nich. Y, ale no, myślę, że tak wracając do takich wspomnień, to moim... Oczywiście, to moim ulubionym, no dlatego nie daję tutaj żadnych y, podpowiedzi, tak, świętemu Mikołajowi. Y, Wracając do wspomnień z najlepszych prezentów, to u mnie zdecydowanie byłaby to koszulka piłkarska Neymara, kiedy miałem pewnie jakieś, nie wiem, pięć sześć lat. To wtedy pamiętam, że to było dla mnie takie wow i w ogóle, że dostałem, że dostałem koszulkę mojego ulubionego zawodnika. To na pewno był taki prezent y, bardzo wyczekany i bardzo na niego byłem grzeczny, muszę przyznać.
Byłeś...
Byłeś grzeczny.
Y... <laughs> To już dziwnie brzmi.
No, ludzie się zmieniają, tak?
I, I marzyłeś o tej koszulce?
Marzyłem, tak, naprawdę. Tutaj Jasiu również pochodzi z piłkarskiej rodziny, tak więc wie, co to znaczy otrzymać e, piłkarski gift na święta.
A to...
No.
To byłeś takim małym bąbelkiem, co marzył o <laughs> koszulce piłkarza.
I pewnie to była koszulka Leo Messiego.
Tak, troszeczkę tak. Leo Messiego?
No.
Nie, nie, ale bardzo dobry prezent, y, który kiedyś dostałem, to była taka magiczna guma i ja ją dostałem od mojej babci i ją się tak fajnie przekładało, to było coś a la gniotek, ale, ale było to troszeczkę inne i naprawdę tak, i, na, i naprawdę, <laughs> naprawdę to było bardzo dobre.
Magiczna guma a la gniotek.
A przetrwała?
Nie, nie przetrwała i wy, wyglądałem mniej więcej jak Grzegorz Braun później, ale
Nie, ale... <laughs> Ja jak pamiętam gniotki, to często pękały po trzech minutach.
tak, no. <laughs> No dobrze. E, chcielibyście coś jeszcze dodać? Może macie jakieś spersonalizowane życzenia?
Ja chciałam tylko powiedzieć, że się popłakałam.
Rozumiem. No to, moi drodzy, e, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, bo za dokładnie cztery dni myślę, że już e, bardzo duża część z was zasiądzie e, razem z rodziną przy świątecznym stole i, i zacznie zajada, zajadać te wszystkie potrawy, o których dzisiaj mówiliśmy. E, z tej okazji chcielibyśmy życzyć wam zdrowych, spokojnych świąt, żeby te święta w tym roku były czasem zwolnienia, bo wiemy, że, że ten współczesny świat naprawdę szybko biegnie i chcielibyśmy życzyć wam dużo spokoju, dużo radości, dużo miłości i, i spędźcie ten czas tak, jak uważacie, że, że to będzie odpowiednie.
No i y, życzymy wszystkim szczęśliwego nowego roku, bo, bo nie zobaczymy się, nie usłyszymy się do tego czasu. Więc wszystkiego dobrego na dobry rok.
Dużo bąbelków w szampanie.
Tak.
Wiecie, bo ja chcę coś jeszcze powiedzieć, nie? Tylko na sam koniec, na sam koniec.
Dobrze.
No, dawaj.
Ale nie, tak na sam koniec. Już
No.
No dobrze, na sam koniec.
czekajcie, tak, tak? No to do zobaczenia w następnym roku.
Do zobaczenia.
Tak, słuchajcie nas w następnym roku również.
Dokładnie.
Do zobaczenia za rok.
Trzymajcie się.